Najgłębsze pragnienia ludzkości obejmują nie tylko sferę fizyczną, ale i duchową. Podróżując przez tajemnicze labirynty ludzkiej psychologii, Carl Gustav Jung poczynił kluczowe obserwacje na temat źródła pragnienia. W tym filmie omówimy, co według Carla Junga należy zrobić, aby obudzić w każdym pożądanie. Pożądanie to nie tylko pragnienie fizyczne, to wezwanie z naszej podświadomości, naszej duszy. Jednym z najgłębszych, najbardziej złożonych i często najbardziej przerażających aspektów ludzkiego świata wewnętrznego jest mroczny obszar nieświadomości, który Carl Gustav Jung zdefiniował jako cień. Cień reprezentuje wszystkie cechy, których daną osoba nie chce zaakceptować, które wyparła lub których istnienia nie jest świadoma. Cechy te często są aspektami osobistymi odrzucanymi lub tłumionymi przez społeczeństwo, rodzinę lub własne wartości moralne. Jednak cień nie składa się tylko z mrocznych i negatywnych aspektów, jest także źródłem wielkiej mocy, kreatywności i oryginalności. W psychologii Carla Junga dotknięcie cienia oznacza wyjście poza maski, które pozostają jedynie na powierzchni, i skonfrontowanie się z własnym prawdziwym ja. Cień czai się na granicy świadomości i nieświadomości. Ponieważ jest stale tłumiony przez świadomość, staje się niewidzialny, a jego wpływ na życie jednostki jest głęboki. Cień jest źródłem wewnętrznych konfliktów, stłumionych pragnień, lęków, zazdrości, ambicji, gniewu, a nawet stłumionego potencjału. Carl Jung stwierdził, że odrzucanie i ignorowanie cienia może być szkodliwe, ponieważ energia tego odrzucenia może odbijać się na zewnątrz. To odbicie często manifestuje się jako projekcję, to znaczy, że osoba dostrzega swój własny cień w innych i reaguje na niego przesadnie. Dlatego dotknięcie czyjegoś cienia oznacza w rzeczywistości pomoc tej osobie w głębszym i holistycznym poznaniu i zaakceptowaniu siebie. Biorąc pod uwagę, że pragnienie jest wyrazem najgłębszych pragnień i potrzeb ludzkiej psychiki, dotknięcie cienia jest jednym z najważniejszych sposobów na rozpalenie iskry tego pragnienia. Ponieważ prawdziwe pragnienie wyłania się z tajemniczych głębin nieświadomości, spoza ulotnych i prostych pragnień na powierzchni. Osoba, która dotyka cienia, wczuwa się w stłumione pragnienia i potrzeby drugiej osoby. Nie jest to jedynie fizyczne przyciąganie, to proces, w którym dusze widzą, rozumieją i akceptują się nawzajem. Jak powiedział Carl Jung, poznanie siebie zaczyna się od zaakceptowania całego cienia. Kiedy dotykasz kogoś, nie tylko jego świadomej tożsamości, ale także jego cienia, ta osoba czuje się bardziej autentyczna i wolna. Dzieje się tak, ponieważ nie musi już ukrywać stłumionych aspektów siebie, które wykraczają poza ramy narzuconych przez społeczeństwo wzorców. Większość z nas waha się przed dostrzeżeniem i uznaniem swojego cienia.
Jung argumentował jednak, że integracja z cieniem jest kluczem do dojrzałości psychologicznej i odkrycia swojego prawdziwego ja. Osoba, która nie może pogodzić się z cieniem, projektuje swoje wewnętrzne konflikty na świat zewnętrzny, doświadcza ciągłych trudności w relacjach i czuje się ograniczona. Osoba, która rozpoznaje i akceptuje cień, nawiązuje głębszą więź zarówno ze sobą, jak i z innymi. Dla kogoś, kto pragnie obudzić pożądanie, dotknięcie cienia innej osoby otwiera drzwi do nawiązania intymnej i autentycznej więzi. Ta więź to przestrzeń, w której dusze tańczą ponad powierzchownością. Dotyk, który dotyka cienia, rozświetla ciemne pomieszczenia, w których się ukrywamy. Pożądanie, jako część tej transformacji, jest zarówno przez indywidualną, jak i zbiorową nieświadomość. Dotknięcie cienia to pierwszy i najodważniejszy krok na drodze pożądania. Jeśli chcesz obudzić w kimś pożądanie, musisz nauczyć się odrzucać jego powierzchowne maski i dotykać jego tajemniczego cienia. Ten dotyk nie powinien być jedynie fizyczny, powinien to być duchowy i psychologiczny kontakt. Kiedy nawiążesz taką więź, druga osoba poczuje się zarówno swobodniejsza, jak i bardziej pożądana. To konkretny przykład tego, co powiedział Carl Jung. Nie można osiągnąć prawdziwego światła bez pogodzenia się z własną ciemnością. Jak myślisz, jak akceptacja naszej ciemnej strony wpływa na pragnienia i relacje w naszym życiu? Czy mógłbyś podzielić się z nami swoim doświadczeniem konfrontacji z własnymi ciemnymi stronami? Zachęcamy do dzielenia się przemyśleniami w komentarzach, kontynuujmy tę głęboką podróż razem. W psychologii Carla Gustava Junga jednym z najbardziej fascynujących i tajemniczych aspektów ludzkiej psychiki jest koncepcja nieświadomości zbiorowej, wykraczająca poza świadomość jednostki. Koncepcja ta odnosi się do głębokiej warstwy, która nie ogranicza się do naszego indywidualnego życia i doświadczeń, ale zawiera zbiorową pamięć ludzkości, wspólne doświadczenia i archetypy. Nieświadomość zbiorowa to suma śladów pozostawionych w naszej psychice przez miliony lat ewolucji, kultur, mitologii, wierzeń religijnych i wspólnych ludzkich doświadczeń. Sięgnięcie do tej uniwersalnej warstwy psychiki pozwala nam nie tylko zrozumieć nasze indywidualne pragnienia, ale także nawiązać znacznie głębszą i bardziej znaczącą więź z drugą osobą. Carl Jung dążył do przekroczenia granic psychologii jednostki i zrozumienia zbiorowej psychologicznej struktury ludzkości. Według niego każdy posiada w sobie wspólne archetypy, niezależnie od swoich specyficznych doświadczeń. Archetypy te to uniwersalne obrazy i motywy, takie jak bohater, matka, mędrzec, cień, anime i animes. Każdy człowiek jest częścią tej zbiorowej nieświadomości, a te uniwersalne obrazy są głębsze i silniejsze niż obrazy nieświadome ukształtowane przez osobiste doświadczenia. Wpływ tych archetypów leży u podstaw pożądania i pociągu.
Uniwersalny język duszy przemawia poprzez symbole i obrazy, a ci, którzy potrafią dotknąć tych symboli, rezonują z duszą drugiej osoby. Prawdziwe dotknięcie kogoś oznacza dotarcie nie tylko do jego indywidualnego świata świadomości, ale także do jego zbiorowej nieświadomości. Na przykład dotknięcie archetypu bohatera może obudzić w innej osobie siłę, odwagę i ducha walki. Dotknięcie archetypu matki wyzwala głębokie poczucie ochrony, współczucia i więzi. Dotknięcie głębi tych archetypów oznacza przekroczenie indywidualnych pragnień i odpowiedź na wspólne potrzeby duszy. Najbardziej magiczny aspekt dotarcia do zbiorowej nieświadomości tkwi w porozumieniu między duszami, wykraczającym poza słowa i powierzchowne wyrażenia. Ta warstwa interweniuje tam, gdzie słowa zawodzą. To głębokie połączenie można nawiązać nawet poprzez spojrzenie, gest lub symbol. Teoria nieświadomości zbiorowej Carla Junga ma ogromne znaczenie nie tylko dla psychologii jednostki, ale także dla interakcji społecznych i kulturowych. Kiedy ludzie postrzegają swoje archetypy, mogą tworzyć głębsze, bardziej intymne i trwalsze relacje. Dlatego osoba, która chce obudzić pożądanie, powinna dążyć nie tylko do dotarcia do powierzchownych kodów przyciągania, ale także do odkrycia uniwersalnych obrazów w psychice drugiej osoby. Prawdziwe przyciąganie to bowiem most zbudowany na wspólnym języku duszy. Które archetypy, twoim zdaniem, najsilniej rezonują w twoim życiu? Bohater, kochanek, mędrzec czy obrońca? Co mówią ci uczucia, których doświadczasz, łącząc się z jednym z tych archetypów? Ponieważ te uczucia są sygnałami wysyłanymi przez nieświadomość zbiorową. Zwrócenie na nie uwagi jest kluczem do lepszego zrozumienia zarówno siebie, jak i drugiej osoby. Sięgnięcie do głębi nieświadomości zbiorowej to rodzaj duchowego przebudzenia. To przebudzenie to podróż poza indywidualne pragnienia, w zbiorową psychikę ludzkości. Uświadomienie sobie, że pożądanie i pociąg nie są jedynie fizycznymi czy powierzchownymi doświadczeniami, ale także starożytnym, uniwersalnym tańcem dusz, może radykalnie odmienić twoje relacje. Nauki Carla Junga pokazują nam, że aby prawdziwie połączyć się z ludźmi i obudzić pożądanie, musimy nauczyć się docierać do ich zbiorowej nieświadomości. Oznacza to otwarcie drzwi do ukrytych światów pod powierzchnią, zrozumienie uniwersalnych kodów duszy i rezonowanie z nimi. Kiedy docierasz do zbiorowej nieświadomości, powstaje nie tylko chwilowe przyciąganie, ale także więź wykraczająca poza czas i przestrzeń między tobą a drugą osobą. Dotarcie do tej głębokiej warstwy pozwala ci również uświadomić sobie, że nawet gdy czujesz się samotny, tak naprawdę nie jesteś sam. Ponieważ zbiorowa nieświadomość jest jak niewidzialna nić, która nas łączy, to sieć naszych wspólnych doświadczeń, radości i bólów, przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Poprzez tę więź echa w duszy drugiej osoby rezonują w twojej własnej. Ten rezonans tworzy najczystszą, najpotężniejszą formę pożądania i połączenia. Dotarcie do zbiorowej nieświadomości to nie tylko indywidualne doświadczenie, to święty dotyk, który rezonuje w zbiorowej podświadomości ludzkiej rodziny. Dlatego prawdziwe przyciąganie i pożądanie rozkwitają i rosną, gdy nawiązana zostanie ta głęboka więź.
W psychologii Carla Gustava Junga jednym z fundamentalnych kluczy do osiągnięcia duchowej dojrzałości i prawdziwej wolności jest koncepcja integracji. Integracja to proces akceptacji i łączenia świadomych i nieświadomych aspektów jednostki, ich różnych stron. Proces ten to nie tylko mentalny wgląd, ale także głębokie doświadczenie duchowe i emocjonalne. Według Carla Junga ludzka dusza żyje z poczuciem fragmentacji, ponieważ wiele aspektów jest tłumionych, wypieranych lub pozostaje nieświadomych. Integracja ma miejsce, gdy te części wzajemnie się uzupełniają, tworząc harmonię i równowagę. Dla tych, którzy chcą obudzić pożądanie i nawiązać prawdziwe i trwałe więzi z ludźmi, skorzystanie z tego procesu integracji ma kluczowe znaczenie. Proces integracji oznacza osiągnięcie spokoju i pełni w wewnętrznym świecie jednostki. Człowiek pragnie być akceptowany jako całość, nie tylko ze swoimi świadomymi aspektami, ale także ze swoimi nieświadomymi aspektami. Jak powiedział Carl Jung, kto nie potrafi objęć własnej ciemności, nie może ujrzeć prawdziwego światła. Dlatego ktoś, kto chce obudzić pożądanie, powinien patrzeć nie tylko na znaną twarz drugiej osoby, do nieświadomych części, takich jak cień, animę i anemes, również należy podchodzić z szacunkiem. Aspekty te tkwią głęboko w wewnętrznym świecie człowieka, źródle pragnień i namiętności. Integracja radykalnie zmienia również relacje z samym sobą. Akceptacja własnych wad, słabości, lęków i marzeń jest fundamentem kochania siebie takim, jakim się jest. W ten sposób, zamiast szukać aprobaty w świecie zewnętrznym, człowiek wypełnia się wewnętrznym spełnieniem i miłością. W psychologii Carla Junga stan ten jest również powiązany z koncepcją samorealizacji lub ja. Jaźń jest symbolem wewnętrznej harmonii i całości, ukształtowanej przez połączenie wszystkich części jednostki. Wzbudzenie pożądania zależy od dotarcia do tej wewnętrznej harmonii. Ponieważ zewnętrzne przyciąganie staje się znaczące w takim stopniu, w jakim jednostka jest w stanie spokoju i spełnienia. Podczas budowania relacji lub więzi, dotarcie do procesu integracji tworzy głęboką i intymną więź. Dzieje się tak, ponieważ ludzie, zmęczeni ukrywaniem swoich niekompletnych lub rozdrobnionych aspektów, poszukują prawdziwej i holistycznej akceptacji. Doceniając tę pełnię w drugiej osobie, możesz ujawnić jej najbardziej wrażliwe i autentyczne aspekty. To otwarcie jest jednym z najpotężniejszych źródeł pożądania i wzajemnego przyciągania. Carl Jung twierdzi, że duchowa dojrzałość jednostki rozkwita w takich zintegrowanych relacjach, a osobista transformacja przyspiesza. Proces integracji wymaga również wzięcia osobistej odpowiedzialności. Potrzeba odwagi, aby rozpoznać, uznać i zaakceptować nasze nieświadome aspekty. Pełne pragnień i zdrowe relacje rozwijają się dzięki takiej odwadze i uczciwości. Psychologia Carla Junga dowodzi, że ta odwaga pozwala jednostce w pełni kochać siebie i innych. Kochać to nie tylko akceptować piękne aspekty, ale także integrować te ciemniejsze.
Integracja wewnętrzna przekształca również relacje i doświadczenia jednostki w świecie zewnętrznym. Ponieważ świat jest odbiciem jej świata wewnętrznego. Stwierdzenie Carla Junga, że świat wewnętrzny tworzy świat zewnętrzny, również wyjaśnia źródło pożądania. Osoba rozbita i pełna konfliktów wewnętrznych doświadcza ciągłych konfliktów w świecie zewnętrznym, jednak zintegrowana jednostka tworzy harmonię i równowagę zarówno w sobie, jak i w swoich relacjach. Iskra pożądania jest odbiciem tej wewnętrznej harmonii i całości. Dlatego każdy, kto pragnie wpłynąć na kogoś i obudzić w nim pożądanie, musi najpierw dążyć do integracji w sobie. Dotykanie dusz innych wymaga bowiem pokoju z własnymi duszami. Jak powiedział Carl Jung, kto jest w pokoju z samym sobą, może być w pokoju z innymi. Ten pokój oznacza szczerość, autentyczność i wolność, to właśnie stamtąd pożądanie wyłania się w swojej najbardziej naturalnej i potężnej formie. Dotknięcie procesu integracji to fundamentalna droga do nawiązania głębokich, autentycznych i trwałych więzi z ludźmi. Proces ten leży u podstaw nie tylko indywidualnej transformacji, ale także relacji i pożądania. Psychologia Junga pokazuje nam, że aby obudzić pożądanie, musimy wyjść poza powierzchnię, musimy uszanować wszystkie aspekty drugiej osoby, zarówno świadome, jak i nieświadome, i dotknąć całości, w której te aspekty się łączą. Tylko taki dotyk może prawdziwie stworzyć pożądanie i połączenie. Jakie kroki podjąłeś na swojej drodze do integracji? Jak to jest być w pokoju z częściami siebie? Czy chciałbyś podzielić się z nami swoimi doświadczeniami z tej podróży? Pamiętaj, że każde słowo, każdy czyn, który dotyka integralności duszy, sadzi ziarno nowego pragnienia i więzi. W psychologii Carla Gustava Junga jeden z najgłębszych i najbardziej złożonych obszarów ludzkiej psychiki można opisać jako ciemność emocjonalną. Ciemność ta przeplata się z naszymi lękami, bólem, traumami, odrzuconymi aspektami i stłumionymi emocjami. Według Carla Junga ciemność emocjonalna to nie tylko ciężar czy przeszkoda, jest ona również źródłem rozwoju, transformacji i prawdziwego pragnienia. Dla kogoś, kto dąży do rozbudzenia pragnienia i nawiązania głębokich więzi z innymi, dotarcie do tej ciemnej przestrzeni oznacza dotknięcie najintymniejszej strony duszy, wykraczającej poza powierzchowne i ulotne atrakcyjności. Ciemność emocjonalna to sekretny ogród człowieka, to miejsce, w którym często ukrywa on części siebie, których nikomu nie ujawnia i które trudno mu zaakceptować nawet przed samym sobą. Jak mawiał Carl Jung, im więcej ciemności zaakceptujesz, tym więcej światła będziesz miał. Te ciemne obszary wypełnione są stłumionym gniewem, głębokim smutkiem, poczuciem opuszczenia, samotności i lękiem. Jednak te emocje otwierają również drzwi do prawdziwej samoświadomości i samoakceptacji. Pragnienie osiąga swoją prawdę, gdy konfrontujemy się z tymi mrocznymi aspektami i je akceptujemy.
Dotykając kogoś, potrzeba odwagi, by dotknąć również jego emocjonalnej ciemności. Oznacza to dotknięcie jego wrażliwego, kruchego i prawdziwego ja. Wiele osób pragnie ukryć i stłumić te mroczne strony, ponieważ społeczeństwo mogłoby narazić je na wykluczenie lub osąd. Jednak Carl Jung argumentował, że zaprzeczanie tej ciemności pogłębiłoby wewnętrzne konflikty jednostki i utrudniło osiągnięcie psychologicznej pełni. Dotknięcie emocjonalnej ciemności jest w rzeczywistości pierwszym krokiem do zjednoczenia wewnętrznego rozbicia. Szacunek i zrozumienie emocji ukrytych w tych mrocznych obszarach jest fundamentem prawdziwego współczucia i miłości. Ponieważ miłość to nie tylko akceptacja jasnych i łatwych aspektów, ale także integracja tych ciemnych i trudnych. Ten proces, powiązany z koncepcją cienia w psychologii Carla Junga, oznacza pojednanie i zintegrowanie wewnętrznej ciemności. Taki spokój jest najsilniejszym fundamentem pożądania i połączenia. Ponieważ prawdziwe przyciąganie karmi się wrażliwością i szczerością, wykraczającą poza powierzchowność. Dotknięcie emocjonalnej ciemności to także początek transformacji i odrodzenia. Jak powiedział Carl Jung, bez ciemności nie zobaczysz gwiazd. Ból i trudności otwierają nowe drzwi w głębi duszy, stare rany przekształcają się w nowe siły. W tym procesie rodzi się iskra pożądania, kiedy człowiek spotyka swoje najgłębsze ja, jest prawdziwie wyzwolony i czuje się spełniony. Dla tych, którzy chcą wpłynąć na kogoś, dotknięcie tych ciemnych obszarów jest najskuteczniejszym sposobem na nawiązanie z nim autentycznej więzi. Ponieważ ludzie pragną najbardziej, gdy są zrozumiani i akceptowani. Ta akceptacja jest możliwa nie tylko w odniesieniu do pozytywnych aspektów, ale także do wszystkich odcieni emocjonalnej ciemności. Psychologia Carla Junga pokazuje nam, że pożądanie to taniec wrażliwości i intymności. Dotknięcie tych ciemnych obszarów wymaga również skonfrontowania się z własną ciemnością. Ponieważ ciemność duszy jest rzutowana na zewnątrz, wiele ze strachu, gniewu lub odrzucenia, które widzimy u innych, jest w rzeczywistości odbiciem aspektów, które stłumiliśmy w sobie. Carl Jung twierdzi, że jednostka musi mieć odwagę, by rozpoznać i zintegrować te odbicia. Jednak taka wewnętrzna odwaga ułatwia również dotknięcie mroku innych i pozwala na nawiązanie głębokich więzi. Dotarcie do emocjonalnej ciemności to najgłębszy i najbardziej autentyczny sposób na pragnienie i nawiązanie kontaktu z innymi. Ta ścieżka wymaga odwagi, empatii i miłości, oznacza dotknięcie rzeczywistości ukrytej pod powierzchnią. Nauki Carla Junga wskazują, że najczystsza forma pragnienia kryje się w tych ciemnych przestrzeniach i tylko ci, którzy pogodzili się z tą ciemnością, mogą prawdziwie połączyć się ze sobą. W psychologii Carla Gustava Junga symbole i mitologia stanowią najgłębszy i najbardziej uniwersalny język ludzkiej psychiki. Carl Jung argumentował, że zbiorowa nieświadomość, leżąca poza indywidualną świadomością, wyraża się poprzez symbole.
Symbole te nie są jedynie obrazami mentalnymi, odzwierciedlają wspólne ludzkie doświadczenia, emocje i duchowe rzeczywistości. Mitologie natomiast pojawiają się jako ucieleśnione, narracyjne wersje tych symboli w kulturach. Dla kogoś, kto pragnie obudzić pożądanie i dotknąć ludzkiej duszy, komunikacja za pomocą języka symboliki i mitologii otwiera drzwi do nawiązania połączenia wykraczającego poza powierzchowność. Symbol uwidacznia to, co niewidzialne, definiuje to, co nieznane. Według Carla Junga symbole ujawniają głębokie znaczenia i emocje niedostępne dla świadomego umysłu. Pozornie zwyczajny symbol może silnie rezonować w głębi duszy. Dlatego czasami dotknięcie czyjejś duszy jest możliwe nie za pomocą bezpośrednich słów, ale poprzez magiczny język symboli i mitologicznych obrazów. Dzieje się tak, ponieważ symbole niosą znaczenie nie na poziomie osobistym, lecz uniwersalnym, bezpośrednio odnosząc się do podświadomości jednostki. Mitologie to wspaniałe opowieści, które ludzkość opowiadała o swoich duchowych podróżach na przestrzeni wieków. Jako ucieleśnienia archetypów, historie te odzwierciedlają fundamentalną dynamikę i pragnienia ludzkiej natury. Podróż bohatera, mity stworzenia, motywy miłości i poświęcenia, wszystko to reprezentuje uniwersalne doświadczenia duszy. Carl Jung powiedział, że mitologia odzwierciedla indywidualne procesy psychiczne. Dlatego, jeśli chcesz połączyć się ze światem wewnętrznym innej osoby, musisz zgłębić jej mityczny i symboliczny świat i mówić jej językiem. Połączenie nawiązane poprzez symbole i mitologię, w związku lub w chwili zauroczenia, jest o wiele głębsze i trwalsze. Dzieje się tak, ponieważ połączenie to wykracza poza umysł i jest splecione ze wspólnymi kodami psychiki. Na przykład, szczególny symbol lub postać mitologiczna, wspólna dla pary, wzmacnia więź między nimi i dodaje nowy wymiar pożądaniu. Jak mawiał Carl Jung, symbole są pożywieniem duszy. Pragnienie przez nie jest trwałe i znaczące, dalekie od ulotnych kaprysów. Dotknięcie symboliki i mitologii pozwala również na eksplorację własnego, nieświadomego świata. Ponieważ obrazy te wykraczają poza indywidualne doświadczenia, docierając do zbiorowych warstw psychiki. Pragnienie nie jest jedynie indywidualną emocją, jest wyrazem wspólnego duchowego doświadczenia ludzkości. Dlatego też rozbudzanie pragnienia za pomocą mocy symboli jest w istocie odpowiedzią na najstarsze i najbardziej uniwersalne powołanie ludzkiej duszy. W psychologii Carla Junga symbole i mitologia posiadają ogromną moc transformacyjną. Obrazy te integrują jednostkę z nią samą, światem i wszechświatem. Kiedy ogień pragnienia jest po głębokim znaczeniem symboli, w ludzkiej duszy następuje prawdziwe przebudzenie i transformacja. Ta transformacja prowadzi do ustanowienia nowych powiązań i zrozumienia nie tylko na poziomie indywidualnym, ale także społecznym. Ostatecznie, dla tych, którzy dążą do rozbudzenia pragnienia i dotknięcia ludzkiej duszy, symbolika i mitologia stają przed nami jako uniwersalny język. Opanowanie tego języka jest kluczem do dotarcia do duszy innej osoby i nawiązania trwałych i znaczących więzi.
Odkryj moc symboli i mitologicznych obrazów w świetle nauk Carla Junga. Prawdziwe pragnienie kiełkuje w tym starożytnym i tajemniczym języku. Symbole rezonują nie tylko w naszej indywidualnej podświadomości, ale także w naszej zbiorowej podświadomości. Dlatego moc symbolu wykracza daleko poza jego osobiste znaczenie. Jest to kumulacja wspólnych duchowych doświadczeń milionów ludzi. Jak zauważył Jung, symbole są jak klucze otwierające drzwi duszy. Za tymi drzwiami kryje się nie tylko nasz własny świat wewnętrzny, ale także wspólna historia i mądrość ludzkości obejmująca tysiące lat. Kiedy stykamy się z tymi starożytnymi historiami, pragnienia i więzi przenoszą się do ponadczasowego i bezprzestrzennego wymiaru, następuje ekspansja od indywidualnego ja do ja uniwersalnego. Podróże bohaterów, bogów i świętych postaci w mitologii są w istocie wyrazem naszych własnych wewnętrznych podróży. Postacie te są symbolami ludzkiej duszy zmagającej się z wyzwaniami, odnajdującej siebie i transformującej. Identyfikacja z nimi pozwala nam odważnie kontynuować naszą własną wewnętrzną podróż. Pragnienie i więź są integralnymi elementami tej podróży. Prawdziwe pragnienie jest bowiem wyrazem pragnienia odkrycia siebie, integracji i transformacji. Sięgnięcie po symbolikę i mitologię otwiera drzwi do tej transformacji, pozwala stawić czoła ciemności i zmierzać ku światłu. W psychologii Carla Gustava Junga jednym z najcenniejszych i najbardziej znaczących punktów, jakie człowiek może osiągnąć na swojej duchowej drodze, jest stan samointegracji. Carl Jung argumentuje, że aby osiągnąć prawdziwą wolność i wewnętrzny spokój, jednostka musi połączyć fragmenty swojego wewnętrznego świata i uczynić go całością. Ta integracja to nie tylko powierzchowna akceptacja, to pełne miłości objęcie wszystkich naszych świadomych i nieświadomych aspektów, naszych cieni, naszej anemei i animusa, naszych mocnych i słabych stron. Integracja z samym sobą to bycie w zgodzie z duszą w jej najgłębszej i najczystszej postaci. Ta integracja leży również u podstaw zrozumienia pożądania i prawdziwego pociągu. Większość ludzi spędza życie ignorując lub odrzucając pewne części siebie. To odrzucenie jest czasami postrachem, czasami wstydem, a czasami wpływem narzuconych społecznie wzorców. Jednak nauki Carla Junga ujawniają, że odrzucenie tych części prowadzi do duchowego zastoju, wewnętrznych konfliktów i powierzchownych relacji. Ponieważ ludzka psychika nie może w pełni istnieć, gdy jest podzielona i rozdrobniona, walczy o wyrażenie siebie. Dlatego pożądanie i pociąg często pozostają na powierzchni, odzwierciedlając się niekompletnie lub niewłaściwie. Integrując się z samym sobą, tworzysz przestrzeń, w której współistnieje twoja dusza we wszystkich swoich barwach i odcieniach. Tutaj pożądanie znajduje swoją najczystszą, najswobodniejszą formę. Innym ważnym wymiarem integracji z samym sobą jest bycie wobec siebie szczerym i życzliwym.
Carl Jung sugeruje, że jednostka musi pogodzić się ze swoim cieniem. Cień reprezentuje aspekty nas samych, które zostały wyparte, zapomniane lub których nie chcemy uznać. Konfrontacja z własnym cieniem, rozpoznanie go i danie mu przestrzeni to najodważniejszy krok w kierunku samointegracji. Odrzucenie cienia jest bowiem pierwotną przyczyną konfliktów zarówno osobistych, jak i relacyjnych. Jednak pogodzenie się z cieniem oznacza uwolnienie wewnętrznej energii, narodziny kreatywności i prawdziwego pragnienia. Dlatego najpotężniejszym sposobem na połączenie się z samym sobą jest zaprzyjaźnienie się z ciemniejszymi aspektami. Zintegrowane ja może rzutować tę samą integralność na innych. Ludzie naturalnie pociągają tych, którzy są w harmonii ze swoją duszą, świadomi siebie i pogodzeni ze sobą. Ta wewnętrzna harmonia i pełnia są źródłem pożądania. Carl Jung twierdzi, że prawdziwe przyciąganie i miłość to wzajemne oddziaływanie w pełni wyrażonych jaźni. Im bardziej jesteś zintegrowany ze sobą, tym bardziej autentyczny i trwały pociąg wzbudzasz w otaczających cię ludziach. To połączenie o wiele głębsze i bardziej znaczące niż powierzchowne przyciąganie. Integracja z samym sobą oznacza również nabycie odporności i elastyczności w obliczu wyzwań życiowych. Ponieważ osoba, która buduje solidny fundament w swoim świecie wewnętrznym, zachowuje niezachwianą obecność, niezachwianą w swoim wewnętrznym ja, pomimo burz świata zewnętrznego. Ta stabilność pozwala pragnieniom swobodnie płynąć, ponieważ kocha i ceni siebie niezależnie od zewnętrznej aprobaty czy warunków. Psychologia Junga pokazuje, że taka wewnętrzna solidność jest kamieniem węgielnym prawdziwie satysfakcjonujących i trwałych związków. Ten proces integracji oczywiście nie jest łatwy. Konfrontacja z wewnętrznymi lękami, traumami i nieznanym wymaga odwagi. Jednak, jak powiedział Carl Jung, nie można dotrzeć do światła, nie stawiając czoła ciemności. Każdy krok w tej podróży jest krokiem w kierunku wolności w głębi duszy. Integracja z samym sobą oznacza osiągnięcie najprawdziwszego stanu duszy i życie pełnią życia. Dotarcie do swojego wewnętrznego ja to najgłębszy sposób na doświadczenie pożądania i prawdziwego pociągu. Ponieważ tylko wtedy, gdy osiągniesz całkowitą pełnię w swojej duszy, możesz znacząco dotknąć dusz innych. Nauki Carla Junga pokazują, że osiągnięcie tej pełni jest kluczem do bycia człowiekiem i dotknięcia istoty życia. Jak bardzo jesteś pełny w swoim świecie? Z którymi częściami siebie pogodziłeś się w tej podróży? Jak powiedział Carl Jung, kto poznaje siebie, zdobywa świat. Zatem osiągnięcie jedności z samym sobą to nie tylko indywidualny cel, ale także fundament prawdziwego i trwałego sukcesu i szczęścia we wszystkich dziedzinach życia. Uniwersalna psychologia Carla Junga pokazuje nam, że pożądanie jest o wiele głębsze i bardziej złożone niż proste fizyczne przyciąganie.
Dotarcie do tych 6 punktów jest kluczem do dotarcia do duszy innej osoby. Który z nich uważasz za najpotężniejszy dla siebie? Jak doświadczasz pożądania w swoim życiu? Czy mógłbyś podzielić się tym w komentarzach? W tym filmie opowiedzieliśmy o tym, co według Carla Junga należy zrobić, aby obudzić pożądanie w każdym. Możesz zasubskrybować nasz kanał, aby uzyskać więcej treści. Jeśli chcesz nas wesprzeć, możesz zarejestrować się, klikając przycisk Dołącz. Dziękujemy.